Witam. Rękawice Shima Touring Dry. Okres jesienny. W takim też okresie w zeszłym roku kupowałem te rękawice. Jeżdżą już ze mną prawie rok, tam bez miesiąca. Chciałbym się podzielić z Wami swoją opinią na temat tych rękawic. Ja szukałem rękawic takich, żeby były wielozadaniowe i w miarę rozsądnym budżecie. I myślę pokrótce, że trafiłem, jeśli chodzi o wybór tych rękawic. Rękawice są bardzo wygodne, mają miękkie protektory, dzięki czemu są też lżejsze niż z protektorami twardymi. Rzepy w tych rękawicach są dobre. Nie mechacą się tutaj, nie zaciągają i trzymają dobrze te rzepki. Nic się tam nie odpina. Także tu jest spory plus. Ogólnie mają takie tutaj gumowane miejsca, które redukują poślizg. Nie wiem, czemu to ma służyć, ale może to też osłona na skórę, żeby się nie niszczyła w tym miejscu. Są dodatkowe wstawki i jedna rzecz, która jest bardzo dobra, to paluch dotykowy. Kciuk również działa jako paluch dotykowy, ale no nie jest tutaj opisany. W każdym razie bardzo precyzyjnie można sobie tutaj wybrać na telefonie jakąś opcję, napisać miejsce docelowe na GPS-ie, czy też zasubskrybować kanał, do czego zachęcam. Rękawice są bardzo wygodne. Producent twierdzi, że to są rękawice całoroczne i zgodzę się tutaj z tym, bo jeździłem w niskich temperaturach około 5 stopni, nie było tragedii, jeździłem takie dystanse zarazem około 40-50 km i palce tam nie marzły za bardzo, za bardzo. Trochę chłód było czuć, ale to wiadomo, pęd wiatru i w ogóle. Nazywają się Touring Dry.
czyli suche. I tutaj muszę przyznać, że to się zgadza, bo zdarzało mi się jeździć w deszczu i rękawica po wierzchu była mokra, wilgotna, a w środku ręka była sucha. Także to jest duży plus jak dla mnie. No żeby ta ręka jednak nie mokła, to tutaj naprawdę dobrze się ta rękawica spisuje. Ogólnie wykonanie tej rękawicy, szwy, wykonanie wszystkich połączeń jest tutaj bardzo precyzyjne, co myślę, że w tym budżecie to jest rękawica, która no nie będzie chyba miała konkurencji. Rękawice prane były w pralce, także no tutaj nawet po nich nie znać. Wyglądają w dalszym ciągu jak nowe. Na duży plus zasługuje to, że na obu palcach wskazujących, u prawej i u lewej ręki, znajduje się taka wycieraczka gumowa, co bardzo pomaga w ściąganiu robali z szyby kasku, jak i odgarnięciu wody. Także to jest dobre, że to jest na prawej i na lewej, bo wiadomo, na prawej to tam rzadziej korzystamy, jedynie na światłach, jak stoimy, trzymając przykładowo lewą ręką za sprzęgło, to możemy sobie prawą ręką przetrzeć szybkę. Bardzo dobra sprawa. Jeśli chodzi o jazdę w ciepłe dni, to no, ręka potrafi się spocić przy plus 30 stopniach lub więcej, ale tylko w jeździe po mieście lub jakiejś wolniejszej jeździe. Gdy jedziemy tam szybciej, około 80 km na godzinę, to jednak ta wentylacja tutaj w tej rękawicy działa jak należy i ręka nam się nie poci. Jeśli byłbyś zainteresowany kupnem takich rękawic, zachęcam Cię do zaglądnięcia do opisu pod filmem. Tam umieszczę link do tych rękawic. Dzięki temu, że kupisz bezpośrednio przez link pod filmem, wesprzesz ten film, bo Allegro podzieli się ze mną częścią swojej marży, co jest no niewiele, ale grosz do grosza i wiadomo, jest kokosza. Jeśli chciałbyś wesprzeć w inny sposób mój kanał, zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, zostawienia komentarza pod filmem i do dawania lajków. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Zapraszam do następnych filmów i do następnego. Cześć!